Witajcie w kolejnym filmie Brawl Newsów, w którym przedstawię wam po prostu rzeczy, które aktualnie się dzieją w Brawl Stars. Na początek, jak widzicie, jesteśmy w sekcji karnetów, no i jeśli patrzymy sobie na to wszystko i na to, ile płacimy za taki karnet, no to naprawdę karnet jest najlepszą możliwą opcją, wydaje mi się, w ogóle kupowania czegokolwiek w Brawlu teraz. No może w sumie podobno są lepsze opcje takie jak hiperdoładowania, chociaż wydaje mi się, że jednak karnety są spoko i jeśli chodzi o dodatkowe zasoby, i jeśli chodzi o dodatkowe postacie, o dodatkowe przedmioty kosmetyczne takie jak skiny, czy emotki, spraye, ikonki. W sumie dajcie znać, czy kupujecie te karnety, a jeśli już kupujecie, to którą wersję, czy tą podstawową, czy tą z karnetu z plusem. Wiem, że w tym momencie, jak widzicie, też są zniżki specjalne na te karnety podstawowe, no i w sumie zastanawiam się, czy nie kupować tych podstawowych karnetów, a nie tych z plusem. Teraz przejdziemy sobie do tematu Damiana, czyli bardzo popularnego i chyba najpopularniejszego youtubera z Brawl Stars w Polsce, który znalazł błąd gry, który dawał darmowe stardropy. Niedawno dodał on film, gdzie właśnie pokazywał, jak zrobić taki błąd, żeby dostać dodatkowe dropy. Ja ten odcinek przeglądnąłem, no i ogólnie w tym momencie prawdopodobnie już się nie da tego zrobić, ale w Brawl Stars była taka misja, w której musieliśmy zagrać dziesięć razy w nowy tryb starcie kolorów. I tak jak mówię, w tym momencie chyba się nie da tego zrobić, bo jak widzicie, jedyną misją, która jest ta dodatkowo za stardropy, jest pokonanie dwudziestu przeciwników. Dodatkowo ten tryb starcia kolorów totalnie został usunięty albo wyłączony, no po prostu już nie da się go zagrać. Ale właśnie Damian pokazał, że dzięki temu trybowi mogliśmy otrzymać dodatkowe pięć darmowych stardropów, bo ta misja po prostu była zepsuta. W sumie nie wiadomo dlaczego tak było, ale po prostu coś Brawl Stars zepsuło z tą misją. A jeśli jesteśmy już w temacie Damiana, to dzisiaj rano na mój kanał wrzuciłem takiego shorta, więc w tym momencie możecie go zobaczyć. Ostatnio napisałem do Damiana z pewną propozycją, jednak do dziś mi nie odpowiedział, więc oficjalnie rozpoczynam akcję Bigos. Proszę każdego z was, żeby pod najnowszym odcinkiem Damiana napisał komentarz o treści Bigos. To tylko kilka sekund, żeby zostawić taki komentarz, a naprawdę możecie mi pomóc. No i właśnie, tak samo jak prosiłem was w tym shorcie, tak teraz również poproszę was, jeśli ktoś tutaj ogląda, to bardzo zachęcam, żeby pod najnowszym filmikiem Damiana właśnie to napisać. Przechodzimy do kolejnej rzeczy, jaką jest błąd związany ze skinem. Chodzi tutaj o skinka do Melodii i być może już słyszeliście o tym błędzie bardzo dawno, no bo od kiedy wyszła Melodii, to ten błąd cały czas jest aktywny. A konkretnie chodzi tutaj o błąd odnośnie jej Star Powera, gdzie Melodii zyskuje prędkość ruchu zwiększoną o sześć procent za każdą krążącą wokół jej nutę. No i jeśli mamy ubranego tego właśnie skina, Harpia Melody, To w tym momencie zobaczcie, jak wejdziemy sobie do areny treningowej, że ten skin dalej jest zepsuty. No i praktycznie od kiedy on istnieje w grze, czyli już prawie że dwa miesiące, ten skin cały czas jest zepsuty i te nutki po prostu nie działają. W tym momencie na ekranie możecie zauważyć, że z jednej strony mamy oczywiście Melodie ze skinem, a z drugiej bez skina i ten Star Power po prostu w przypadku skina nie działa. Nie wiem, dlaczego to nie zostaje zmienione, ale no jest to po prostu dosyć dziwne, że już od kiedy istnieje ten skin, oni dalej tego nie zmieniają. Wiem, że Brawl Stars miało na pewno jakąś wakacyjną przerwę, ale myślę, że już w tym czasie tego półtora miesiąca to powinno już zostać dawno naprawione. Także jeśli gracie Melodie, to albo nie grajcie w ogóle tym skinem, albo grajcie po prostu drugim Star Powerem, bo pierwszy Star Power jest totalnie bez sensu. W tym momencie na ekranie wyświetla się mój ostatni subskrybent, a jeśli ktoś z was chce się tutaj znaleźć w następnym filmie, to oczywiście zostawcie w tym momencie suba. A ja teraz przejdę sobie do sklepu, bo jak widzicie, mamy tutaj dalej te oferty na pełno pirackich skinów. No i w tym momencie, jak to oglądacie, to wczoraj weszły do gry już skiny Korsarza Colta i Kapitana Karla. Ogólnie to się zdziwiłem, że Kapitana Karla wrzucili za trzydzieści dziewięć, bo w sumie miał być za siedemdziesiąt dziewięć. Do tego momentu, do kiedy teraz został on dodany, nie mieliśmy jeszcze w Brawl Stars takiej sytuacji, że skiny, które są ograniczone czasowo i wracają co jakiś czas, były przecenione aż o siedemdziesiąt pięć procent. Zawsze mieliśmy to do pięćdziesięciu procent, ale w tym momencie, jak widzimy, już zmienili oni to. Więc co to oznacza, że tak naprawdę w przyszłości ten Korsarz Colt, którego tutaj widzicie, on nawet może być za trzydzieści dziewięć za rok i na to też jest bardzo duża szansa. A ja, tak jak mówiłem w ostatnich newsach, właśnie myślałem nad tym, czy kupić tego Kapitana Karla, no ale jeśli jest on za trzydzieści dziewięć gemów, to myślę, że szkoda byłoby go nie kupować. Dlatego kupujemy go. Trochę jakaś opóźniona animacja się tutaj włączyła, ale oczywiście mamy go. Zobaczmy, czy ma jakąś emotkę, czy cokolwiek. Nie ma jeszcze emotki, ale jeśli jakieś skiny właśnie nie mają, to one w przyszłości powinny dostać takie emotki i całe pakiety. Dodatkowo oczywiście mamy tutaj Korsarza Colta, więc za te siedemdziesiąt dziewięć też go kupujemy. Całkiem dobra oferta moim zdaniem. Jeśli ktoś nie ma dobrego skina do Colta, to ten skin na pewno jest dobry. Także tak prezentuje się mój nowy skin do Colta, a tak wygląda nowy skin do Karla. No słuchajcie, te pirackie skiny są naprawdę fajne i polecam wam je kupić, jeśli macie jakieś gemy. A jeszcze w temacie nowych pirackich skinów, to nowy skin do Daga w tym momencie jest zepsuty i jeśli go posiadacie, to możecie leczyć swoich teammateów aż sto procent więcej. Ja niestety nie jestem w stanie pokazać wam tego, bo nie kupiłem tego skina, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że rzeczywiście tak jest. Teraz porozmawiamy sobie trochę o temacie SpongeBoba i tej całej kolaboracji, która ma wylądować w Brawlu. Oczywiście, jak wiadomo, wszystkiego się dowiemy w najnowszym Brawl Talku, ale teraz w sumie powiedzmy sobie szczerze, że Póki co tak naprawdę nie mamy stuprocentowych informacji, że nawet pojawią się tam jakieś skiny. Bo szczerze może tak być, że oni nawet nie dodadzą żadnych skinów związanych ze SpongeBobem ani nic w tym stylu. Mogą zrobić coś takiego, jakiś po prostu event związany z tym, ale skinów może nawet nie być. Chociaż jeśli nie byłoby żadnych skinów, to myślę, że ta cała kolaboracja byłaby trochę zepsuta, bo jednak te skiny SpongeBoba i w ogóle jeśli inne postacie ze SpongeBoba by były, na pewno dużo graczy skusiłoby się na takie oferty. Dodatkowo jest bardzo możliwe, że następny karnet mógłby być SpongeBobowy. To na pewno by było bardzo spoko, bo wtedy w cenie zwykłego karnetu, który normalnie i tak ktoś kupuje, dostalibyśmy karnet właśnie ze współpracą i byłby to w sumie pierwszy taki karnet, bo ogólnie współprac jak samych sobie to w Brawl Stars nie było za dużo. Oczywiście mieliśmy te Line Friends, mieliśmy te zespoły piłkarskie i te skiny tam były do Shelly, do Dynamike'a, Colta i El Primo. To nie były takie jakieś wielkie współprace tak naprawdę, ale myślę, że jak w tym momencie Brawl Stars otworzy się na taką współpracę ze SpongeBobem, to myślę, że w przyszłości jakieś kolaboracje z innymi markami są nieuniknione. Liczyłbym tutaj na przykład na Marvela albo D C, no jakieś skinki na pewno z Marvela, jakiegoś Spidermana, to by było fajnie zobaczyć coś takiego. Jak już mówię o współpracach i o Marvelu, to przygotowałem cztery rysunki, które gracze stworzyli właśnie na wzór postaci z Marvela jako postacie z Brawl Stars. Więc na początku mamy Greya jako Spota. Jeśli nie wiecie, co to jest za postać, to jest to antagonista z filmów Spidermana, ale z tych filmów animowanych. Chodzi o tego Spidermana Milesa Moralesa. Właśnie tam występowała taka postać. Następnie mamy War Machine Tika. No i War Machine to jest też taka postać, która występowała chyba w Avengersach, o ile się nie mylę, i jest to w sumie taki Iron Man, ale jako jego inna wersja. Następnie mamy El Primo Hulka. No i tutaj myślę, że Hulka nie trzeba przedstawiać. To jest taka postać, która jak ktoś nie zna Marvela, to i tak Hulka będzie kojarzyć. I ostatnia postać, czyli Deadpool jako Colt. Jest to w tym momencie bardzo na czasie, bo ostatnio wyszedł film nowy Deadpool. Swoją drogą, jeśli ktoś z was nie oglądał jeszcze tego filmu, to zachęcam i polecam oglądnąć ten film, bo bardzo fajny był. W ostatnim filmie również rozmawiałem z wami o zmianach odnośnie Daryla, a w tym momencie wiemy również o tym, że Meg zostanie znerfiona. W ostatniej aktualizacji została ona też zmieniona, bo jej ataki trochę inaczej w tym momencie działają i z ostatniego filmu wiemy jeszcze to, że ataki Meg będą zadawać w tym momencie mniejsze obrażenia. Także w ostatniej aktualizacji została ona zmieniona, a w tym momencie dostanie ona nerfa.
Sprawdźmy sobie w tym momencie, jak wygląda sytuacja tego eventu. No i jak widzimy, praktycznie już mamy następny cel zdobyty, ale sprawdźmy sobie, co to będzie tak naprawdę. Uwaga, no i niestety, ale mega skrzynki w tym momencie no przegoniły trochę. Ostatnio było praktycznie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale w tym momencie widzimy, że jednak megaboxy o te cztery procent przegoniły stardropy. Jako że ta linia już jest praktycznie na nagrodzie, to myślę, że już się to nie zmieni zbytnio i będą to jednak dwa megaboxy, które sobie oczywiście potem otworzymy. Także to by było na tyle w tym filmie. Jeśli chcecie zobaczyć następne takie materiały, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. No i widzimy się w następnych filmach. Siemano!